Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Witam Państwa w sobotnim programie poświęconym filozofii. Moi widzowie, proszę Państwa, wciąż mnie zadziwiają. Najbardziej mnie zaskoczyły komentarze, które ukazały się pod programem pod tytułem Filozofia modernis antropocentryzm satanis, czy jest tylko jedna filozofia prawdziwa. I tam było bardzo dużo oburzonych głosów, głosów ludzi, którzy ze mną się nie zgadzali i chodziło o prawdę. Albo prawda jest niepoznawalna, albo prawda jest czym innym, co ja mówię, albo są jakieś inne <laughs> sposoby dochodzenia do prawdy. I między innymi pojawił się taki głos obszerny, podpisany przez Sławomir Wendt 1158. I ten głos mnie zaskoczył i zadałem sobie pytanie, czy autor tego głosu, tego komentarza pół życia studiował Platona i tylko Platona i tak nim głęboko przesiąkł, że myśli Platonem. Jeszcze nie spotkałem człowieka, który by był platonikiem, który by myślał Platonem. Czy ten człowiek gdzieś złapał tego wirusa platonizmu i do Platona nie zaglądał, tylko no gdzieś coś czytał, z kimś rozmawiał, ktoś go uczył i tak mu wyszło. No i teraz jego głos jest dyskusją na temat tego, czym jest prawda. Prawdziwe jest tylko to, co jest prawdą, a prawda jest tylko w Bogu. Ona jest wieczna i niezmienna, tylko co On stworzył, ma znaczenie. Więc pytanie, czy jest tylko jedna filozofia prawdziwa, wynika z niewiedzy. Filozofia jest instalacją tych, którzy szukają prawdy, przez duże P, jej nie widząc, gdyż ich pryzmat jej zaprzecza. Oni mają własne, prywatne postrzeganie i idee, których odzwierciedlenia szukają. Więc oni zawsze szukają gdzieś, gdzie tego nie ma, tylko co jest prawdą, można rozpoznać. Wszystko inne to urojenia umysłu, błędy, sny i w nich marzenia. Skoro więc rozpoznanie jest tylko Bogu, w Bogu, w jedności z Nim jest wszystko, jakiekolwiek dywagacje, koncepty i wiara w bożki jest tylko iluzją, kłamstwem, zastępstwem prawdy, aby jej nie znaleźć. Znaczy, to jest jedna druga tego tekstu, więc się zatrzymam, żeby za dużo tego nie było. No i tu mamy, proszę Państwa, do czynienia z czystą koncepcją Platona, prawda, że jest świat idei i to jest taka lekko znaczy jest świat idei i świat odbitek. Nie wszystko, co się liczy, jest tylko w świecie idei, reszta to są cienie, iluzje, coś nieważnego, coś, w czym prawdy nie można znaleźć. Dokładnie tak mówi Platon. I teraz tutaj jest lekkie ochrzczenie Platona, bo ten świat idei, Platon się przyznał w liście siódmym, że tak naprawdę świat idei jest w naszym umyśle, jest naszym wymysłem. Ten list długo był nieznany, niezidentyfikowany jako list Platona. To nie był list publikowany dla wszystkich, tylko był to list prywatny Platona. I natomiast tutaj mamy do czynienia z koncepcją, gdzie świat idei jest umieszczony w umyśle chrześcijańskiego Boga, w chrześcijańskim Bogu. No i teraz idea prawdy jest tylko w Bogu, reszta są tylko niedoskonałe odbitki i poznawanie tych odbitek nie jest poznawaniem prawdy, tylko jakiegoś jej odbicia. I w związku z tym jest wiele filozofii, których autorzy poszukują prawdy, ale żaden jej nie znajdzie, a każdy no jakoś odrobineczkę się do niej zbliża, ale tylko odrobineczkę, prawda? To jest zupełnie inna teoria, teoria nie do przyjęcia na gruncie chrześcijaństwa i na gruncie realizmu. To znaczy, można by to powiedzieć tak, znaczy tu może ten autor tego komentarza czytał świętego Augustyna nie do końca ze zrozumieniem albo kiepskie tłumaczenie. Dlatego, że święty Augustyn należał do tych, którzy chrzcili Platona, to znaczy starali się wyjąć z Platona i z innych filozofów starożytnych coś, co da się pogodzić z chrześcijaństwem. I święty Augustyn faktycznie problematykę idei przeniósł na teren Boga. Znaczy, i to później powtórzył święty Tomasz jako no, niezłe ujęcie, prawda? Bo można by powiedzieć tak, że Platon wiedział, że dzwonią, ale nie wiedział, w którym kościele. No i teraz te jego rozważania na temat idei natchnęły świętego Augustyna i natchnęły świętego Tomasza z Akwinu, że faktycznie można by powiedzieć przez analogię przenośnie, że pewien świat idei jest, ale ten świat idei jest w Bogu. To znaczy Stwierdzenie jest takie, no, że najpierw był Bóg, Bóg jest wieczny i niezmienny, Bóg stworzył świat, a więc idee tego, co stworzył, muszą być odwieczne i muszą być w Bogu i muszą być Bogiem. No i no jest kwestia statusu tych idei, dlatego że w Bogu jest wszystko proste, niezłożone, wszystko jest jednym. Tak więc nie można wyodrębniać, wyróżniać w Bogu idei, wszystko jest jednym. Umysł Boga, intelekt Boga jest jednym, wola Boga jest jednym, jest tym samym co Bóg, miłość Boga jest tym samym co Bóg, poznanie Boga jest tym samym co Bóg. No i to na terenie teologii, szczególnie teologii no, Trójcy Świętej, znalazło swoje odzwierciedlenie, prawda? Jezus Chrystus jest poznaniem przez Boga samego Boga. Kiedy Bóg siebie poznaje, siebie kocha, ta miłość Boga do siebie jest, będąca efektem poznania, jest Duchem Świętym, prawda? Mamy trzy osoby, jeden Bóg, prosty, niezłożony. Znaczy tu zauważmy na marginesie, że na tej samej podobnej zasadzie święty Tomasz, być może i święty Augustyn, tego nie pamiętam, przenieśli elementy koncepcji Plotyna, prawda? Plotyn mówi o emanacji, mówi, że z jednej absolutu wyłania się pierwszy emanat, z tego emanatu drugi emanat, z tego, czy hipostaza, jak to woli, później trzecia hipostaza, czwarta hipostaza. No i te hipostazy wszystkie, te emanaty wszystkie są Bogiem, ale w coraz mniejszym stopniu. Natomiast ujęcie tego na gruncie teologii Tomasza było takie, no, że następuje taka emanacja, jaką jest poznanie, i tylko że ona jest tożsama z Bogiem i poza Boga nie wychodzi, i następuje taka emanacja, jaką jest miłość, czyli Duch Święty. Ta emanacja też jakby z Boga nie wychodzi i te emanaty są tożsame z Bogiem, prawda? I cały proces emanacji kończy się na tych dwóch emanatach, które są w takim samym stopniu Bogiem jak Bóg i niczym nie różnią się od Boga, znaczy w tym sensie niczym, że ontycznie są tym samym.
I teraz zobaczmy, co ten człowiek mówi. On, wracam do tekstu, on mówi, że poznanie prawdy jest zupełnie niemożliwe. Możemy próbować zbliżać się do Boga, ale to też jest niemożliwe, także pełne poznanie prawdy, która jest w Bogu, prawda, idea prawdy jest możliwe dopiero przy pełnym zjednoczeniu. Na razie tutaj on nie pisze, na czym miałoby polegać to zjednoczenie. No, z chrześcijańskiego punktu widzenia to by było po zmartwychwstaniu. No i jakby ignoruje, znaczy, bo jeżeli rozmawiamy o jakichś problemach, to musimy używać tych samych terminów, o tych samych znaczeniach, inaczej się nie dogadamy. I ten pan Sławomir używa zupełnie innych terminów niż ja, a polemizuje ze mną tak, jak ja bym używał takich samych terminów jak on. No to tutaj się to tak jakby rozmawiałby chrześcijanin z hipisem i chrześcijanin powie kochaj bliźniego jak siebie samego, a hipis powie tak, make love not war, prawda? Tylko make love w ujęciu hipisa to jest pójście do łóżka z każdą, w wypadku chłopaka, z każdą dziewczyną, która tylko tego chce i odbycie z nią stosunku seksualnego i to jest make love. Prawda? I taki love to jest zupełnie inny love niż w przykazaniu miłości bliźniego. Prawda, o której ja mówiłem, klasyczna definicja prawdy, i widać, że tutaj kolejni komentatorzy w ogóle posługiwali się innym pojęciem prawdy i później polemizowali ze mną, używając swojego pojęcia prawdy, no co jest trafieniem kulą w płot, prawda? Ja to pojęcie prawdy wielokrotnie, definicję prawdy wielokrotnie przybliżałem. Klasyczna zgodność naszego rozumienia rzeczy z tą rzeczą. Więc jak ktoś kłóci się ze mną, czy drzewo jest zielone, czy nie jest zielone, to zupełnie jakby nie na temat. Ale wróćmy do tego tekstu, do tego komentarza. Ta cała tak zwana nauka służy pozornemu szukaniu prawdy, której ostatecznym celem jest jej unikanie, więc badania, poszukiwania jako cel. Co jednak jest badane, to własne imaginacje, nieświadome projekcje własnych dysocjacji. Percepcja to nic więcej jak interpretacja subiektu. To z prawdą nie ma nic wspólnego, tylko prawda jest. Ona jest zawsze tu i teraz, nigdzie indziej. Ona jest w Bogu, On jest prawdą, a jej Znajdzie tylko ten, który jak Jezus nam to pięknie zademonstrował, rozpozna, że jest z nim jednością. Tylko będąc w sercu Boga mogę rozpoznać prawdę. To jaźń, to miłość. Bóg jest miłością, więc i ja. W innym wypadku śnię, jak syn marnotrawny. Prawdy szukać nie trzeba, gdyż On tu jest. Kto jej nie widzi, nie słyszy, ten jej nie chce. On preferuje dalsze szukanie, aby nie znaleźć. Tego nie rozumiem. Gdyż jej znalezienie jest końcem wiary w bożki, jest zaburzeniem wszystkich konceptów i idei, jak wierzenia babilońskie, jak wieża babilońska. Do tego należy być gotowym, zdeterminowanym. Jesteś? Zapewne nie jeszcze, gdyż ta gotowość jest gwarantem znalezienia. Nie wiem, <laughs> ja bym powiedział, że mamy tu do czynienia z jakąś sektą, prawda? Bo nie mamy nic wspólnego z prawdą i z czymś realnym, same sny, same tego, dopóki się nie zjednoczymy z Bogiem. No i teraz o takim zjednoczeniu z Bogiem tu i teraz, to mówią inne wiary niż chrześcijańska, więc tutaj jest jakby no pomieszanie z poplątaniem i odnoszę wrażenie, że ze mną, filozofem, polemizuje tu teolog religii, której nie nazywa, nie odkrywa. Chociaż no, jakby zanalizował ten tekst szczegółowo, to prawdopodobnie można by postawić hipotezę, że chodzi tu nie tylko o Platona, ale i o Plotyna, czyli że autor się komentarza odwołuje też do Plotyna i że zakłada panteizm, prawda? Czyli takie stopienie z Bogiem tu i teraz, tak jak to hinduizm zakłada, jak zakłada masoneria. Także ciekawe, no i <laughs> ciekawy jest ten język, prawda? Imaginacja, nieświadome projekcje własnych dysocjacji, percepcja to nic więcej jak interpretacja subiektu. Tu są też echa filozofii tej nowożytnej, uciekającej od prawdy, twierdzącej, że prawdy nie ma. Zobaczmy, że to jest koncepcja, w której, znaczy wiele takich koncepcji filozoficznych w cudzysłowie się pojawiało, gdzie wychodziło, że jestem tylko ja, że ja jestem całym światem i o wszystkim decyduję. No, ojciec reformator, Nowożytny, jak to mówił Jacques Maritain, Kartezjusz, tak twierdził: myślę, więc jestem i wszystko, o czym myślę, to wymyślę, prawda? Wszystko jest we mnie, wszystko jest mną. I z tego wyrastały różne takie filozofie, że no mogę decydować o wszystkim, bo to jest mój wykreowany przeze mnie świat i tylko mi się wydaje, że stykam się z czymś innym niż ja i z tego nieporozumienia wyrastają no, różne wpadki, błędy i przegrane, bo jeżeli to jest świat tylko w moim umyśle, no to mogę wykreować tam wszystko i tacy filozofowie w cudzysłowie, bo to jest bardziej teologia, no, próbują z jednej strony zmieniać rzeczywistość myślą, co oczywiście jest niemożliwe, albo uciekają w swój świat i dokonują takiej interpretacji rzeczywistości, że zawsze wychodzi na ich. Ja pamiętam druga moja książka, bo pierwsza książka, którą napisałem, była Masoneria Polska 1993, a druga książeczka, bo trudno powiedzieć, że książka, którą napisałem, to jest taka mała książeczka pod tytułem Czy filozofia współczesna może doprowadzić do obłędu? No i w tej książce prezentuję różne filozofie współczesne i pokazuję, że one prowadzą dokładnie do tego, co potocznie określa się obłędem. Czyli że człowiek jakby przechodzi w świat, znaczy żyje w świecie, który jest własnym jego tworem, jest Napoleonem, otacza go dwór, prawda? Tak projektuje, nie pyta się, kim ty jesteś, tylko projektuje. Ty jesteś tym, a tym, no bo uznaje, że prawdy nie ma, realnej rzeczywistości nie ma, wszystko jest mrzonką, snem, odbiciem jakiegoś świata idei. To są wyrafinowane konstrukcje intelektualne i to zwodzi, prawda, bo takie wyrafinowanie, takie naukowe słownictwo, no to musi być coś, nie powiem prawdziwego, bo prawda jest <laughs> gdzie indziej w tym ujęciu, tylko coś, no, jakaś słuszność. Tyle. Dziękuję bardzo.